Nie macie oszczędności i nie zarabiacie dużo. To zupełnie naturalne i sam kilka lat temu pewnie niewiele się od Was różniłem. Pierwsze, co musi się zmienić, żebyście się odblokowali, to zrozumienie, że nie trzeba mieć pieniędzy, żeby zarabiać pieniądze. To, co będzie potrzebne, to kreatywność, umiejętność obchodzenia się z pieniędzmi i ciężka praca. Drugim krokiem będzie zdobycie umiejętności. Nie będzie dla nikogo zaskoczeniem, jeśli powiem, że nie wszystkie umiejętności płacą tak samo. Nauczenie się gry na klarnecie będzie wymagało sporo wysiłku, ale poza nielicznymi wyjątkami raczej nie będzie bardzo dochodowe. Z tego powodu w tym przypadku nie interesują nas jakiekolwiek umiejętności, tylko umiejętności pozwalające na wysokie zarobki. Przykładami mogą być sprzedaż, programowanie, marketing czy tworzenie treści w internecie. Nieważne, czy wybierzecie którąś z tych możliwości, czy może pójdziecie w nieco innym kierunku. Możecie bardzo wzmocnić swój potencjał, zostawiając łapkę w górę dla YouTube'owego algorytmu oraz stosując skill stacking. Polega on na rozwijaniu kolejnych umiejętności wspierających się nawzajem. Ogarniasz matematykę? Możesz nauczyć się księgowości, następnie dodać do tego tematy związane z optymalizacją podatkową, doszkolić się w zakresie ubezpieczeń, dołożyć zarządzanie zespołem i w kilka, kilkanaście lat zostać dyrektorem finansowym. Skill stacking jest najważniejszy i stosuję go też u siebie. U mnie tą początkową umiejętnością był na przykład angielski. Dołożyłem do tego rozumienie social mediów, montaż, miniaturki, copywriting, wymyślanie pomysłów na content S E O i tak dalej. Następnie umiejętność skutecznej komunikacji, do tego zarządzanie zespołem, zatrudnianie, budowanie systemów czy tworzenie oferty. Połączenie tych elementów pozwala mi dawać wartość, za którą opłaca się dobrze zapłacić. Umiejętności to pierwszy i najważniejszy element wymagany, aby móc dobrze zarabiać. Z tego powodu trzeci punkt też jest z nimi związany i jest to terminowanie. To nieco przestarzałe słowo znaczące zdobywać doświadczenie w jakimś zawodzie, uczyć się rzemiosła od majstra i poznałem je czytając książkę Jak zostać mistrzem Roberta Greena. Terminowanie jest bardzo ważne, ale niestety jest też niedoceniane w dzisiejszym świecie. Modna jest wiedza akademicka, która nie ma wielkiego przełożenia na prawdziwe życie. Najszybszą metodą nauki jest jednak praktyczne działanie, najlepiej pod okiem kogoś z doświadczeniem. Możecie przeczytać sto książek na temat sprzedaży, a jednak okaże się, że jesteście gorszym sprzedawcą niż ktoś, kto przeprowadził sto rozmów sprzedażowych, co można zrobić w jeden tydzień. Teoria z książek może bardzo skutecznie wzmocnić i przyspieszyć praktyczną naukę, ale bez praktyki jest mało efektywna. Najlepiej poradzi sobie osoba, która faktycznie działa, ale nie tylko uczy się na swoich błędach, a zamiast tego ma mentora, który ją poprowadzi i podpowie, co konkretnie można poprawić. Takie szkolenie można dostać zupełnie za darmo, a jak się dobrze ustawimy, to jeszcze nam za to zapłacą. To z tego powodu praca na etacie nie musi być czymś złym. Dobrze jednak, żebyśmy czegoś się w niej faktycznie uczyli. Jeśli mamy na to finansowe możliwości, to szczególnie na początku naszej kariery zawodowej lepiej będzie pracować dla doświadczenia, a nie dla pieniędzy.
Umiejętności są fundamentem zarabiania i naszym celem jest opanowanie ich jak najszybciej, więc lepiej będzie zatrudnić się w miejscu, w którym zarabiamy mniej, ale za to uczymy się szybciej, niż w firmie, w której będziemy zarabiać dwa tysiące więcej, ale za to nie nauczymy się nic nowego. Czwartym krokiem są dodatkowe źródła dochodu. Możemy mieć pracę i szybko się uczyć, ale jednak najlepszym wehikułem do zarabiania pieniędzy jest własna firma. Dobrze więc spróbować swoich sił i po godzinach poszukać zleceń i możliwości zdobycia własnych klientów. Najlepiej byłoby sprzedawać coś, co jest spójne z naszymi umiejętnościami. Możemy więc oferować konsultacje albo po prostu usługę done for you. Na przykład, będąc montażystą, moglibyśmy prowadzić konsultacje dla youtuberów z tego, jak poprawić montaż, uczyć początkujących montażystów fachu, czy montować filmy prywatnym klientom. W idealnym świecie takie dodatkowe źródło dochodu ma szansę przerodzić się we własny biznes, umożliwiając nam porzucenie etatu i zaczęcie pracy na swoim. Oczywiście czeka nas wiele nowych umiejętności z tym związanych, które będziemy musieli opanować, ale na początek jedyne, co musimy wiedzieć, to jak znaleźć pierwszych klientów. Dajcie znać, czy chcielibyście, żebym nagrał o tym oddzielny materiał. Piąty krok – inwestowanie. Jeśli wykonacie cztery pierwsze kroki i nadal będziecie względnie oszczędni, to dzięki opanowanym umiejętnościom będziecie mieć mniejsze lub większe nadwyżki finansowe. Aby upewnić się, że już zawsze macie pieniądze, najlepiej będzie część z nich zainwestować. Niektóre środki warto byłoby inwestować w siebie, żeby zdobyć kolejne umiejętności, ale część dobrze jest przeznaczyć na bardziej tradycyjne aktywa, jak akcje, obligacje, nieruchomości, metale szlachetne czy krypto. Na początek może to być na przykład dwadzieścia pięć procent oszczędności. Podstawy inwestowania poznacie na playliście Inwestowanie dla początkujących i będzie to bardzo wartościowa umiejętność, którą warto poznać jak najwcześniej. Zapraszam i do zobaczenia po drugiej stronie.